Witajcie ponownie!
Hello again, everyone.
Mam na imię Rich Aguilera i witajcie w Wielkiej Trójce.
My name is Rich Aguilera, and welcome back to The Big Three. Whoa!
A skąd się to wzięło?
Where did that come from?
W każdym razie chwilę temu przyszło nowe zadanie.
Anyway, just a moment ago, our new assignment came in. Let's check it out.
Sprawdźmy je. Rich, czy ja naprawdę mogę prosić Boga o pomoc, kiedy chcę?
Rich, can I really call on God for help whenever I want?
Hmm, innymi słowy, czy na Bogu można polegać?
Hmm. In other words, is God really dependable? I can see how dependable God is because of the nature around me.
Widzę, że mogę polegać na Bogu przez przyrodę, która mnie otacza. Nawet tutaj, w lesie deszczowym, patrzę na te wszystkie wspaniałe rośliny i zwierzęta i widzę, że Bóg troszczy się o nie.
Even here in the rainforest, I look at all these wonderful plants and creatures, and I can see that God is taking care of them.
Nawet te paprocie, których jest tu mnóstwo i każda z nich pomaga zrobić nowe, czyste powietrze dla nas.
Even these ferns, the rainforest is filled with them, and each one is helping to make brand new air for us to breathe. That's the job they were created to do, and they sure are dependable.
To jest ich praca. Po to zostały stworzone i są niezawodne. Wiecie co?
You know what? I have never heard of a plant say, I don't want to make any more air today.
Nigdy nie słyszałem, aby roślina powiedziała: nie chce mi się robić dzisiaj powietrza, zapomnij o tym.
Forget it.
Paprocie są trochę inne niż większość roślin.
Ferns are a little different than most plants, 'cause most plants grow from a seed, but not ferns.
Większość powstaje z nasion, ale nie paprocie.
Ferns don't make flowers or seeds or fruit.
Paprocie nie robią ani kwiatów, nasion, ani owoców, więc jak się rozmnażają?
So how do they grow more then? They create spores.
Tworzą zarodniki. Możecie zapytać, co to są zarodniki?
I know you're asking, what is a spore? Spores are usually found underneath the leaves of the ferns, and they're usually pretty tiny.
Zarodniki najczęściej znajdują się pod liśćmi paproci i są zazwyczaj bardzo małe.
Take a look.
Zobaczmy. To, co potrzebują, to mokre miejsce do życia.
All they need is a nice wet place to grow. Because they're so tiny, the way they move around is by floating around in the air and eventually landing and growing right there.
Ponieważ są takie małe, poruszają się w powietrzu, lądują i rosną.
That's why we sometimes see them growing up high on top of other stuff.
Dlatego czasami widzimy, jak rosną bardzo wysoko na szczycie innych rzeczy. Tutaj jest paproć, która rośnie na drzewie.
Here's a fern that's growing on top of a tree. Even though ferns don't have seeds, God is still dependable, and He gave the ferns a way to continue growing more ferns with spores.
Pomimo tego, że nie mają nasion, na Bogu można polegać. Dał możliwość rozmnażania się przez zarodniki.
You know, there are lots of things in nature that show us that God will always be with us.
Wiecie, jak dużo rzeczy w naturze pokazują, że Bóg będzie zawsze przy nas i nas nigdy nie zostawi?
He will never leave us. I love knowing that God will always be there for me.
Uwielbiam wiedzieć, że Pan Bóg jest i będzie dla mnie.
You know, God created people too, so that we could help each other.
Bóg stworzył również ludzi, żebyśmy sobie pomagali.
And God created the animals also to help each other.
Bóg stworzył zwierzęta również, aby sobie pomagały.
You know what? I've got an idea.
Wiecie co? Mam pomysł. Jesteśmy tutaj w Seattle.
We're here in Puget Sound, one of the few places in the world where we can see animals that help each other.
To jedno z niewielu miejsc, gdzie możemy zobaczyć zwierzęta, które sobie pomagają.
Whales, specifically orcas.
Wieloryby, szczególnie orki.
Come on, let's get on this boat.
Wejdźmy na łódź, popłyniemy oglądać wieloryby.
We're gonna take a whale watching tour. I can't wait to see them.
Nie mogę się doczekać, aby je zobaczyć.
Chyba tam z przodu widzę wieloryba.
I see some orcas up ahead because their black dorsal fin pops up out of the water every once in a while.
Widzę tam orkę, bo od czasu do czasu widać jej płetwę grzbietową nad wodą.
The waters here have lots of marine creatures.
Wody tutaj mają dużo stworzeń. Orki, lwy morskie, wieloryby i inne.
Orcas, porpoises, whales, sea lions, and more.
Ale ja myślę, że te biało-czarne orki są niesamowite.
But I think those black and white orcas are awesome. I'm amazed how even though they're animals, they take their family groups very seriously.
Jestem zachwycony, jak poważnie traktują swoje grupy rodzinne. Trzymają się razem, obojętnie co się dzieje.
They stick together no matter what.
Mogą na sobie polegać.
They can totally depend on each other.
To niesamowite. Wieloryby nie pływają same, pływają zazwyczaj razem w grupie.
Whales don't usually travel by themselves. They travel in groups called pods.
Nazywa się je stada.
A pod of orcas usually have between five and thirty whales, and they even work together to hunt for food.
Liczą od pięciu do trzydziestu osobników i nawet pracują razem, aby upolować jedzenie. Są pod nami.
Right here under us.
Bóg stworzył ludzi, aby byli tacy sami, żeby mogli na sobie polegać.
God created people to be the same way, to be able to depend on each other. Nature is amazing, isn't it?
Natura jest niesamowita, prawda?
Everywhere we go, we're surrounded by it, and it was all created by God.
Obojętnie gdzie pójdziemy, otacza nas i została stworzona przez Boga. Za każdym razem, kiedy widzimy coś w przyrodzie, jak wodę, ptaki, wyspy, powinno nam to przypominać o Bogu.
Every time we see something in nature, like the water or the birds or these islands, it should remind us of God. He also created everything to work together, like a team, all things in nature depending on each other.
Stworzył wszystko, aby wszystko działało razem, jak drużyna.
We already saw how orcas depend on each other, but there's more than that.
Już widzieliśmy, jak orki polegają na sobie, ale jest tego więcej.
Check it out.
Zobaczcie. Kwiaty polegają na pszczołach, które zapylają inne roślinki, a pszczoły otrzymują nektar.
Flowers depend on bees to move their pollen around while bees get nectar.
Każdy wygrywa.
Everyone wins. A clownfish and an anemone.
Ukwiał i błazenek.
The anemone's poisonous tentacles provide a safe place for the clownfish, while the anemone depends on the clownfish to keep it clean.
Ukwiał ma truciznę, zapewniając bezpieczne miejsce dla błazenka, a błazenek utrzymuje go w czystości. Każdy wygrywa.
Everyone wins. Here's a croc and a plover.
Tutaj mamy krokodyla i sieweczkę.
The croc opens its mouth and depends on the plover to clean its teeth.
Krokodyl otwiera paszczę i polega na sieweczce, która czyści mu zęby.
The plover gets a free buffet.
Sieweczka otrzymuje bufet gratis.
They depend on each other.
Polegają na sobie. Każdy wygrywa.
Everyone wins. An oxpecker and a zebra.
Zebra polega na bąkojadzie, aby pozbyć się robaków, a bąkojady dostają darmowy obiad.
The zebras depend on the oxpecker to get rid of bugs, and the oxpeckers get a free lunch.
Wszyscy korzystają. Każdy wygrywa.
Everyone wins. There's a verse in the Bible in Psalm sixty-two five that says something pretty neat.
Jest wers w Biblii, w Psalmie sześćdziesiątym drugim, werset piąty, który mówi coś bardzo ważnego.
It basically says that I only depend on God.
Polegam na Bogu.
I want you to remember that you can always depend on God.
Chcę, żebyś pamiętał, że możesz zawsze polegać na Bogu.
All right, investigators, it's time to review the big three.
Okej, sprawdźmy naszą wielką trójkę.
Oh, that was close.
To było blisko.
Anyways, let's see how much you remember about our investigation.
Zobaczmy, jak dużo zapamiętaliście.
If you know the answer, shout it out!
Jeśli znasz odpowiedź, powiedz głośno.
All right, let's get started.
Pytanie pierwsze.
Question number one. Ferns don't grow from seeds, they grow from what?
Paprocie nie rosną z nasion. Z czego zatem?
Is it one, seedlets, or two, sod, or three, spores?
Z nasion? Z sadzonek? Czy z zarodników? Tak, z zarodników.
That's right, they grow from spores, and the spores are tiny.
Są takie malutkie. Okej, pytanie numer dwa.
Okay, let's look at question number two.
Jak nazywa się grupa wielorybów?
What is a group of whales called? Is it one, a pod of whales, or is it number two, a herd of whales, or number three, a flock of whales?
Stado? Wataha? Czy może gromada?
That's right, a pod of whales.
Tak, stado wielorybów.
Good job, guys.
Dobra robota. Okej, numer trzy.
All right, number three.
Na kim możemy zawsze polegać?
Who always depend on? Is it one, our friends, or is it number two, our parents, or is it number three, God?
Na naszych przyjaciołach? Na naszych rodzicach? Czy na Bogu?
That's right, God.
Zgadza się.
You can always depend on God for anything.
Zawsze możemy polegać na Bogu.
I'm gonna do what the Bible says.
Zrobię to, co Biblia mówi. Będę zawsze polegać na Bogu.
I'm gonna always depend on God.
Dobra robota.
Good job, investigators. You guys are doing a great job paying attention.
Byliście bardzo uważni.
I don't know what I would do if you weren't here to help me with the big three.
Nie wiem, co bym bez was zrobił.
Huh, that's strange.
O, dziwne.
I thought it was gonna come out.
Myślałem, że wy...
Whack me. Ow.